Kiedy można z prawej strony wyprzedzać? Mało tego, ja Ci powiem, kiedy trzeba z prawej, bo z lewej nie wolno. Po pierwsze, tramwaj. Wyprzedzamy z prawej strony. No chyba że jest to droga jednokierunkowa albo ułożenie torów uniemożliwia wyprzedzanie z prawej, wówczas tramwaj wyprzedzamy z lewej strony. Po drugie, pojazd, który skręca w lewo, nie może być z lewej strony wyprzedzany, musisz go wyprzedzić z prawej strony. Po trzecie, na jezdni jednokierunkowej z wyznaczonymi pasami ruchu, czyli wystarczą tylko dwa, można wyprzedzać z prawej strony. Na zabudowanym, poza zabudowanym, na jednokierunkowej wystarczą dwa pasy ruchu. No i w końcu ostatnia <laughs> rzecz, wyprzedzanie z prawej strony poza obszarem zabudowanym na dwukierunkowej. Na drodze dwukierunkowej, poza obszarem zabudowanym muszą być trzy pasy ruchu dla jednego kierunku, a na obszarze zabudowanym wystarczą dwa pasy dla jednego kierunku. Powodzenia. Aha, i jeszcze jedno, na zdamyto.com są spotkania na żywo ze mną, gdzie tłumaczę przepisy prawa drogowego i najtrudniejsze pytania z bazy egzaminacyjnej. Zapraszam, pakiet platynowy.